No może za dużo bym powiedziała, że odpoczywam, ale na pewno nie mówię, nie mówię, nie mówię, nie daję uwag, nie kombinuję, tylko to kombinują dzieci.
Planowanie procesu edukacyjnego staje się dużo łatwiejsze i edukacja staje się przyjemniejsza.
Przede wszystkim bardzo ułatwia to warsztat pracy nauczyciela. Odciąża, uczy tego, że my nie jesteśmy tą siłą sprawczą, że ta siła musi wychodzić od ucznia.
Nauczyciel widzi efekty swojej pracy. No jest wow.
Nauczyciel dostrzeże to, że pracę autentycznie wykonują uczniowie, że ten wysiłek jest po ich stronie, a on raczej tylko tak stoi, przygląda się, wspiera, wspomaga, więc uzyska takie poczucie spokoju, że uczniowie są autentycznie zaangażowani.
Uelastycznia nasze myślenie, pozwala nam wejść w tak zwane buty ucznia, co jest niezwykle ważne i potrzebne w roli nauczyciela. Też pozwala nam się zmierzyć z takimi przekonaniami, schematami myślowymi, do których się przyzwyczailiśmy.
Bardzo często nauczyciele działają według pewnego schematu. Najpierw zapamiętaj, potem musisz to zrozumieć, a potem zastosować. A myślenie krytyczne to wszystko odwróciło. Nauczyciele, którzy są gotowi na to, żeby poczekać na ucznia i zobaczyć, w którym momencie on zaczyna rozumieć i dopiero to stosować, to już mają potem pewność, że zapamiętają.
Myślenie krytyczne to jest rozwój na naście, kilkadziesiąt, właściwie całe życie, kilkadziesiąt lat, całe życie. Zatem jeśli ktoś lubi się rozwijać, jeśli ktoś ciągle lubi być w podróży, której ja nie wiem, co będzie jutro, ale to jest ekscytujące, jest to motywujące i mam poczucie, że naprawdę wstąpiłem na ogromną taką ścieżkę rozwoju, to myślenie krytyczne jest absolutnie tutaj rozwiązaniem numer jeden.